Dzień dobry moi drodzy, witam Was na dzisiejszym długo wyczekiwanym przez Was odcinku, w którym porozmawiamy sobie o tym, jaką torebkę Chanel wybrać jako pierwszą torebkę. Wiem, że takich treści na YouTube, szczególnie polskim, jest bardzo mało i ja sama, kiedy decydowałam się na zakup, nie miałam pojęcia początkowo, jaką wybrać. Miałam oczywiście swoje wymarzone modele w głowie, ale brakowało mi takiej rzetelnej recenzji, więc szukałam na zagranicznych kontach i tam znalazłam, ale myślę, że ten filmik będzie dla Was bardzo, bardzo pomocny, ponieważ będziemy rozmawiać o dwóch najpopularniejszych modelach, jeżeli chodzi o mniejsze torebki. Wykluczam tutaj Classic Flapa, no bo wiadomo, że to jest klasyk nad klasykami z tej marki, natomiast jego cena obecnie jest już na tak wysokim poziomie, że myślę, że większość z nas myśli o tych torebeczkach nieco tańszych, powiedzmy. Dlatego ja dzisiaj przedstawię Wam moją opinię i porównanie torebek Wallet on Chain oraz yy, Classic Flap, natomiast mini. I tutaj będzie mała kombinacja, ponieważ ja mam Classic Flapa mini, natomiast ja mam Classic Flapa, jak dobrze wiecie może z mojego Instagrama, ja mam Classic Flapa wersję top handle, czyli z tą przepiękną rączką. Natomiast poza rączką nie różni się on tak naprawdę niczym od klasycznego, powiedzmy, Classic Flapa mini. Tutaj mamy tą wariację z rączką. No i co, moi drodzy, nie przedłużając, zaczynamy! Właściwie to powinnam zacząć od tego, jak te torebki znalazły się w moim posiadaniu i ile już je mam. Żeby móc wydać taką opinię, to, to troszeczkę musiałam je potestować. Więc tak, moje drogie, torebkę mini mam od września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest to moja pierwsza torebka Chanel. Opowiem Wam w skrócie historię, jak ją zdobyliśmy. Mówię zdobyliśmy, bo to nie jest moja zasługa. Poleciliśmy, słuchajcie, do Paryża właśnie we wrześniu. No i ja już leciałam z takim nastawieniem, że wrócę z moją wymarzoną torebką i marzyła mi się właśnie mini, ale ta klasyczna, bez tej rączki. No i pierwszego dnia, taka oczarowana Paryżem, tym klimatem, no po prostu jak już jesteście ze mną dłużej, to wiecie, że ja Paryż kocham, po prostu kocham, to jest moje miejsce na ziemi i nie mogę Wam już nic więcej mówić, bo mi od razu napływają łzy do oczu i ja się zaraz tu rozpłaczę, jak myślę w ogóle o Paryżu. Natomiast co chcę Wam powiedzieć? Zaczęliśmy chodzić po butikach Chanel i jakie było moje zdziwienie, że ja tej torebki nigdzie nie mogłam dostać, a byliśmy w czterech butikach. W Paryżu wydaje mi się, że jest pięć butików. I ja po prostu wiem, że może to brzmieć absurdalnie, ale myślę, że osoby, które lubią takie torebki, kolekcjonują, cieszą się z nich, tak jak ja, zrozumieją, że jeżeli bardzo, bardzo czegoś chcecie i chcecie dostać taką torebkę, którą sobie wymarzyliście i nagle okazuje się, że jej nie ma, a ja byłam przekonana, że bez problemu ją dostanę, no to jest to takie smutne. I szliśmy już do ostatniego butiku. Wiecie, ja już byłam po prostu bardzo przygnębiona. Wiadomo, że cieszyłam się bardzo z wyjazdu, ale jednak liczyłam, że wrócę z jakąś pamiątką, z moją wymarzoną torebką do Polski. I słuchajcie, weszliśmy do ostatniego butiku.
I y, weszliśmy, ja spytałam o ten model, już wiecie, byłam przekonana, że nie ma, no i oczywiście pan y, powiedział, że nie ma tej torebki, więc wyszliśmy z butiku. Ja, wiecie, już łzy w oczach, ale mówię, no dobra, nieważne, chociaż mamy super wjazd do Paryża. I kątem oka zobaczyłam na wystawie właśnie tą torebkę. I mówię, jeny Piotrek, jaka ona jest przepiękna, że ja po prostu muszę ją mieć, że to jest w ogóle nawet ładniejsza niż mini. A wygląda dokładnie tak samo, bo to jest cały czas classic flap, czyli mamy tą klasyczną formę tej torebki z tym zapięciem. I słuchajcie, wchodzimy w bojowym nastroju znowu do tego butiku. Ten pan już po prostu... Nie, przepraszam Was, to była pani. To była pani. Ta pani po prostu już na nas patrzy tak, co oni znowu chcą. No i słuchajcie, ja powiedziałam, że ja chcę kupić tą torebkę, która tam widnieje. I oczywiście głupiutka ja nie miałam pojęcia, że nie mogą sprzedawać ekspozycji tak zwanej. Jeżeli to by było w butiku, to okej, ale to było jakby, wiecie, za tą szybką. To była ta ekspozycja na wystawie. I oni nie mogli absolutnie pod żadnym pozorem tego sprzedawać. Ta torebka była już niedostępna na całym świecie, więc nie wiem, czemu ją kusili tak na wystawie. Yy, ale słuchajcie, no i ta pani mi powiedziała, że nie, ja już po prostu załamana mówię, no jak to nie? I wiecie, usiadłam już na tej kanapie, przybita, no i wtedy tutaj oklaski dla mojego chłopaka, dla Buby, yy, no bo Buba po prostu mi wywalczył, słuchajcie, tą torebkę. On, ja nawet nie wiem, co on mówił, jakby tu był, to by wam opowiedział, ale tak w skrócie mówił, że ja nie mogę wylecieć z Paryża bez tej torebki i że po prostu on błaga, żeby mi ją sprzedali. Także wiecie, to, to była taka komiczna mega sytuacja i wiem, że będziemy ją wspominać do końca życia, a ja jestem bardzo wdzięczna Bubie, że tak do końca walczył, żeby zdobyć tą torebkę dla mnie, żebym mogła ją sobie kupić. No i słuchajcie, nie wiem, jak to zrobił, ale przekonał tą panią. No i jak widzicie, torebkę szczęśliwie mam od września. No i powiem Wam szczerze, że na początku mówię, to nie jest to, czego chciałam, ja chciałam jednak to mini, bez tej rączki, ale potem mówię, nie no, ta rączka to jest po prostu coś genialnego. Ja właściwie teraz ciągle noszę tą torebkę właśnie w taki sposób. Bardzo rzadko używam tego łańcuszka. Oczywiście go używam, bo to wiadomo, jest wygodne przełożyć sobie tak crossbody tą torebkę. No ale największą uciechę mam właśnie z tej rączki i z tego, że ta torebka to jest po prostu biały kruk. Ona jest bardzo, bardzo, bardzo ciężko dostępna, wręcz nie do dostania, więc to jest taka perełka w mojej kolekcji, której prawdopodobnie no, nie ma nikt, tak wiecie, nie może jej tak po prostu sobie dostać, więc jest bardzo limitowana ilość jej na świecie i cieszę się, że właśnie mi się udało z pomocą Buby tą torebkę zdobyć. Natomiast, ale się rozgadałam, już po prostu chyba rumieńców dostałam, jak przypomniałam sobie tę, tą historię. Ale przechodząc już do drugiej torebki, do Wallet on Chain, to było, słuchajcie, troszeczkę łatwiej, ponieważ stwierdziłam, że po prostu chcę sobie kupić tą torebkę jako prezent świąteczny, za, po prostu, wiecie, od siebie, dla siebie, za moją pracę, za bardzo przełomowy rok w moim życiu.
I słuchajcie, zamówiłam ją przez Personal Shopper i tutaj od razu podam Wam Instagrama mojej Personal Shopper, to jest Kasia, z Kasią się widziałam nawet w Paryżu, to jest cudowna osoba, z czystym sercem Wam ją polecam, bo naprawdę ma teraz niesamowitą do mnie cierpliwość. <laughs> Może niedługo przekonać się, o co chodzi, ale na początek zostańmy jeszcze przy tych torebkach. I Wallet on Chain kupiłam przy pomocy Kasi. Kasia tą torebkę dla mnie wysłała z Paryża. Też nie było łatwo. Jak się okazuje, te Wallet on Chain w ogóle nie są aż tak łatwo dostępne. Natomiast udało się, po chwili cierpliwości, udało się, ta torebka była dostępna. I to jest już, słuchajcie, taki elegancki maluszek, który ja zabieram ze sobą najczęściej na takie, wiecie, szybkie wyjścia, gdzieś tam muszę iść coś załatwić. Ta torebka nie mieści zbyt wiele, ale jest po prostu tak przeurocza. Mi bardzo brakowało takiej mojej torebki po tym, jak sprzedałam swoją torebkę Louis Vuitton Felicie. No ta torebka jakby w ogóle nie była już w moim stylu, to w ogóle był taki wybryk. Wiecie, ja nie chciałam tak tej torebki, ale była, więc ją kupiłam. No tam ewidentnie nie było między nami chemii, ani miłości, ani, wiecie, jakiegoś wspólnego stylu. I bardzo brakowało mi torebki takich wymiarów. I powiem Wam, że tą torebkę noszę jeszcze częściej, praktycznie codziennie ona jest u mnie w użyciu, więc od grudnia, no można powiedzieć, że teraz jest już kwiecień, jak oglądacie ten film, więc troszeczkę już czasu ją mam i co nieco mogę Wam o niej opowiedzieć. Moje drogie, myślę, że standardowo zaczniemy sobie od wymiarów tych torebek. Tutaj mam Classic Flapa Mini, a tutaj możecie zobaczyć, jak on wygląda w takim porównaniu z Wallet on Chain. Na długość, moi drodzy, to jest dokładnie ta sama torebka. Największa różnica, co również przekłada się oczywiście na to, co zmieścimy do tej torebki, jest bok. Bo tak jak widzicie, Wallet on Chain jest znacznie, znacznie węższą torebką. No i tutaj ogranicza nas dosyć mocno to miejsce, ale oczywiście ja też Wam pokażę, co się mieści do tych torebek. Z tyłu wyglądają one bardzo podobnie, obydwie mają taką kieszonkę nazywaną Mona Lisa. Mm, tutaj tak naprawdę powiem Wam szczerze, nie mieszczę, yy, nie mieści się nic i ja też za wiele tutaj nie noszę, jakąś tam maseczkę czasem jak trzeba było jeszcze nosić, to zawsze tutaj upychałam. Jak już zauważyłyście, obydwie torebki mam w innej skórze i to też jest najczęstszy dylemat, jaką skórę wybrać, czy skórę kawiar, czy skórę lamb. I powiem Wam szczerze, że ja jestem ogromną fanką skóry lamb, ponieważ uważam, że no nic nie wygląda tak przepięknie, tak luksusowo, jak właśnie ten rodzaj skóry. Teraz, kiedy mam już porównanie do skóry kawiar, wiem, że na pewno ta skóra owszem jest bardziej wytrzymała, natomiast nie jest już tak efektowna i aż tak elegancka jak właśnie lamb. Więc jeżeli szukacie torebki, która będzie Miała służyć Wam do bardziej codziennego użytku, jeżeli nie chcecie w ogóle zwracać uwagi na to, czy cokolwiek się z nią stanie, to zdecydowanie polecam Wam wtedy tą skórę kawiar. Dlatego, że tutaj naprawdę możecie rysować naprawdę paznokciem, nic się nie stanie, absolutnie nic. Ta skóra, tak jak widzicie, jest granulowana. Ja tutaj Wam porobię piękne zbliżenia oczywiście, żebyście mogli to wszystko zobaczyć z bliska. I to właśnie zapewnia tej skórze taką trwałość. Jak możecie dostrzec, ja na tej torebce mam niewielką rysę. Ja tą rysę chyba mam od nowości, tak mi się wydaje, ponieważ wydaje mi się, że ja jej nie zauważyłam. Szczerze mówiąc nie pamiętam, bo to były takie emocje, że naprawdę może była ta rysa, nawet jej nie zauważyłam. Powiem Wam szczerze, zupełnie szczerze, mi to nie przeszkadza. To jest taki urok skóry. Na tej skórze widać dużo, natomiast to nie jest też tak super delikatna skóra, jak każdy o tym mówi. Ta skóra naprawdę, zobaczcie, ja ją noszę od września, czyli to jest ponad pół roku, prawda? I od września noszę ją bardzo często, raz nawet spotkała się z deszczem, chociaż staram się ją chronić. I poza tą rysą, którą prawdopodobnie mam od nowości, nie stało się z tą torebką absolutnie nic. Zatem, moje drogie, podsumowując, jeżeli chcecie mieć torebkę, która przetrwa po prostu dużo, nie musicie na nią co chwila spoglądać, martwić się, uważać, czy się nie zarysuje, to zdecydowanie wybierzcie torebkę w skórze kawiar. Kolejna kwestia to kwestia okuć. Ja tą torebkę, tą mniejszą wallet on chain mam w złotych okuciach, natomiast tą mini mam w okuciach Champagne Gold. Osobiście to jest już kwestia Waszych preferencji. Ja jestem największą fanką Champagne Gold, ponieważ w zależności od światła to te okucia wyglądają albo na srebrne, albo na złote. No jest to przepiękny kolor, który pasuje zarówno do złotych dodatków, do srebrnych dodatków. Ja też zawsze mam jakieś paski z klamerką, więc mi zależy na takiej właśnie możliwości, że pasuje to i do tego, i do tego. No także to Champagne Gold najbardziej Wam polecam, jeżeli zastanawiacie się nad kolorem okuć. Tutaj zdecydowałam się właśnie w tej na takie złoto, bo nie, ponieważ moim zdaniem najpiękniej wygląda ta torebka właśnie w złocie. Wygląda tak bardzo elegancko, to złoto nadaje takiego charakteru tej torebce. Oczywiście jest to już kwestia moich, wiecie, widzimisię, moich preferencji, ale uważam, że ten łańcuszek najpiękniej wygląda właśnie ze złotym. Ale spójrzcie też sobie koniecznie na wallet on chain w skórze Lamb i ze srebrem. No przepięknie wygląda, naprawdę przepięknie. Gdyby nie fakt, że ja właśnie chciałam teraz torebkę w kawiar, to zdecydowanie wybrałabym lamp ze srebrnymi okuciami. No chyba że nosicie dużo złota, no to wiadomo, że jest to bez sensu. Ale jak nosicie białe złoto, srebro, perły jak ja, no to zdecydowanie to srebro albo champagne gold cudownie wygląda. Co się do tych torebek mieści? Zaczniemy sobie od wallet on chain i od razu zaznaczę, że jestem dość minimalistyczną osobą, jeżeli chodzi o to, co noszę w swojej torebce, bo nie ma u mnie tego za wiele, dlatego ja też jestem fanką małych torebek. Zacznijmy sobie więc od wallet on chain i tutaj co też chciałam Wam powiedzieć, co jest ważne, to to, że mamy tutaj kilka przegródek w tej torebce. Po otwarciu, tak jak zobaczycie na zbliżeniach, i zobaczcie też proszę mój filmik z unboxingiem tej torebki, bo tam bardzo dobrze też opisuję, co tu szczegółowo się znajduje. Mamy taką małą kieszonkę, kieszonkę na zasuwak, taką jeszcze kieszonkę z tyłu oraz, co może być dla większości z Was ważne, mamy w środku takie przegródki na karty. I jeżeli nie chcecie nosić ze sobą portfela, no bo właśnie wallet on chain, tak się mówi, to jest właśnie taki portfel na łańcuszku, dlatego ma tutaj te miejsca na karty. Możecie tutaj przełożyć swoje karty, ja nie lubię przekładać, mnie to irytuje, także ja w ogóle z tego nie korzystam. No i tutaj macie też fajną przegródkę, która idzie przez całą torebkę, przez całą jej długość i ona się, o zobaczcie, <laughs> śmiesznie to wygląda, co? Ale tutaj na przykład, jeżeli podróżujecie często, to ta torebka moim zdaniem jest świetna na podróże, jako taka torebka crossbody, którą możecie po prostu mieć dodatkowo zamiast jakiejś tam super dużej torebki, żeby mieć właśnie przy sobie takie najważniejsze rzeczy, no to tutaj super paszport, jakaś gotówka, jakieś tam inne rzeczy. I co dalej? I tutaj, tak jak widzicie, jest jedna większa przegródka i tą przegródkę możecie aż, tak jak widzicie, dotąd rozszerzyć. Normalnie wygląda ona w ten sposób, a możecie ją powiększyć, że tak powiem, do tego momentu i nic się z tą skórą nie stanie, nie rozciągnie się. Jeżeli potrzebujecie nosić troszeczkę więcej niż ja Wam pokażę, to to się może udać. I tak, zacznijmy sobie właśnie od tego, co ja noszę standardowo. U mnie to jest telefon. Ja mam iPhone'a dwanaście Pro Max, więc tego największego. I po włożeniu telefonu, jak widzicie, tego miejsca nie ma już tak dużo. <laughs> Następnie card holder. Mamy card holder. Mam jeszcze całą kosmetyczkę. No oczywiście niestety ta kosmetyczka, jak widzicie, <laughs> nie ma opcji, żeby się tu zmieściła, dlatego wyjmę sobie to, co po prostu noszę faktycznie w tej torebce, czyli szminkę. I tą szminkę tutaj umieszczam obok card holderu. No i moi drodzy, możecie tu dodać jeszcze kluczyki do mieszkania bądź do auta i to jest tyle. Także tak jak widzicie, ta torebka nie mieści zbyt wiele. Natomiast jeżeli macie na przykład małą kamerkę, jeżeli nagrywacie, ona też tu wejdzie, musi być po prostu wąska, to nie może być taki aparat, jakim ja na przykład dziś nagrywam z dużym obiektywem, bo tutaj zupełnie nie ma takiej opcji. Zmieści się też tutaj żel do dezynfekcji rąk, bo ja też zawsze tutaj upychałam, że tak powiem. I co się jeszcze zmieści? Jakaś maseczka, no i jakieś takie bardzo drobne, wąskie przedmioty. I teraz jak zapinamy sobie tą torebkę, To właśnie wygląda ona z boku, tak. Co też ważne, zapięcie tutaj jest na magnes. Także fajnie tutaj się wszystko zapina. Wiem, że te starsze modele mają takie zapięcie na guziczek, nie na magnes, więc jeżeli będziecie kupować tę torebkę z drugiej ręki, to też warto zwrócić na to uwagę. Moim zdaniem takie zapięcie na magnes jest dużo, dużo wygodniejsze, bo kiedy mamy przełożoną tą torebkę crossbody, to po prostu nie siłujemy się z nią, żeby trafić, wiecie, w to miejsce docelowe, tylko magnes bardzo ułatwia sprawę. Dobrze, przejdźmy sobie zatem, co mieści mini, bo to Was pewnie bardziej ciekawi. Bo tutaj, tak jak widzicie, no to jest maleństwo, to jest torebka na wieczorne wyjścia, jeżeli imprezujecie, to na imprezę. No dla mnie jest to torebka taka idealna na co dzień, zabrać ze sobą, iść do sklepu, no nie wiem, gdzie ją jeszcze zabieram. Po prostu w takie miejsca, gdzie naprawdę potrzebuję mało rzeczy, a ona pięknie, idealnie naprawdę uzupełnia stylizację, jeżeli lubicie taki elegancki styl. No i zobaczmy, co mieści ten maluszek. Tutaj po otwarciu mamy dużo prostszą sprawę, ponieważ mamy po prostu dużą komorę, ale ponadto mamy też z tyłu taką przegródkę na zasuwak. Jeżeli lubicie coś nosić, nie wiem, na przykład klucze, yy, czy coś takiego, no to tutaj można to nosić. I jest jeszcze taka maleńka kieszonka. Powiem Wam szczerze, że ja tych kieszonek nie używam zupełnie, a może powinnam, bo w sumie całkiem przydatne mogą być te kieszonki. Co mi się teraz przypomniało, a co może też Was zainteresować, to wnętrze torebek Classic Flap jest wnętrzem skórzanym. Natomiast w Wallet on Chain to wnętrze nie jest skórzane, ponieważ ten środek już, poza kieszonką, która jest tutaj na samym brzegu, to jest po prostu materiał. Także troszeczkę to odbiera, powiedzmy, luksusowym doznaniom, jakkolwiek to brzmi, bo tutaj całe to wnętrze jest skórzane. I teraz tak, pokazywałam Wam kosmetyczkę i jeżeli bym chciała, to na upartego ta kosmetyczka bez problemu mi się tu zmieści. Naprawdę bez problemu. Do tego dołożę telefon i card holder. No to już troszkę muszę się nagimnastykować, powiem Wam. Troszkę się tu muszę nagimnastykować, ale wszystko się zmieściło. Torebkę zapinamy. No i jest ona tutaj taka troszeczkę, wiecie, napakowana, ale nie jest absolutnie ta skóra naciągnięta, nic się z tym nie dzieje. Wiecie, co mi się teraz też przypomniało? Kwestia okularów. Na pewno będziecie o to pytać. Okulary w case'ie takim sztywnym nie ma opcji. Okulary w takim woreczku bez problemu do tej torebki wejdą. Natomiast do tej to, szczerze mówiąc, nawet nie próbowałam, bo boję się, że coś mi się stanie z, ze szkiełkami. Więc do tej raczej nie, chyba że macie naprawdę wąskie okulary. Wiecie co? Sprawdźmy, czy moje wejdą. W case'ie na pewno nie wejdą. Wiecie co? W case'ie by weszły do mini, gdybym na przykład nie zabierała kosmetyczki, ale to też zaraz sprawdzimy. Wiecie co? Okulary wejdą. Okulary wejdą, tylko że Telefon <laughs> chyba już wtedy nie wejdzie. Widzicie, z tymi małymi torebkami jest fajnie, bo one są tańsze i pasują też do mniejszych sylwetek jak moja, ale czasem jest po prostu dużo zabawy z upychaniem tego wszystkiego. Dobra, gdybym chciała wziąć okulary, telefon, card holder, no widzicie, nie, nie, to się nie uda. Z moimi okularami to się nie uda. Jeżeli macie bardziej płaskie okulary, to może się to udać, ale ja tutaj już bym je zniszczyła. Nawet nie mogę za bardzo tej torebki domknąć, więc nie ma opcji w Wallet on Chain, żebyście takie większe okulary przeciwsłoneczne zmieścili. Ale za to w mini. Wybaczcie tutaj za te odgłosy. <laughs> Ciekawe, czy słychać Klusia. Pewnie słychać. Do mini bez problemu. Okulary wchodzą. Także to jest moja taka najukochańsza torebka, która jak widzicie sporo mieści. Kolejna opcja, którą bardzo często mnie pytacie, to to, czy łańcuszek da się skrócić. W mini, w torebkach mini sprawa wygląda tak. U mnie jest troszeczkę inaczej, właśnie przez to, że to jest model top handle z rączką. Ja tą toreb-, tę torebkę noszę za rączkę albo na łańcuszku standardowo na ramieniu bądź przez całe ciało. I w normalnej torebce mini, wstawię Wam tutaj gdzieś zdjęcie, może gdzieś tutaj. E, tak jak zobaczycie, ona ma takie dwie dziurki. W Classic Flapu ma, w Classic Flapie tym small bądź medium bądź large i tak dalej macie cztery te dziurki, żeby można było tę torebkę przełożyć też tak na ramię, żeby ona była krótsza. Natomiast w mini musicie troszeczkę kombinować i musicie kombinować podobnie jak na zasadzie z Wallet on Chain, bo to, co widzicie, ten łańcuszek jest bardzo długi. W ogóle dla mojego wzrostu on jest zdecydowanie za długi. Ja tutaj, co robię najczęściej, to jest coś takiego. Przekładam łańcuszek z jednej strony, przekładam łańcuszek z drugiej strony, zamykam i mam dużo krótszy już ten łańcuszek, który zdecydowanie bardziej pasuje do mojego wzrostu. W środku wygląda to tak, może nie jest to super estetyczne, ale wiecie co, w ogóle mi to nie przeszkadza. I tu możemy też fajnie kombinować. Jeżeli chcecie tę torebkę założyć na ramieniu, to robimy hop. No i proszę bardzo, mamy znowu skrócony łańcuszek. I jest jeszcze coś takiego fajnego, chyba mam to, słuchajcie, w portfeliku. Już Wam pokazuję, o czym mówię. Jak będziecie kupować sobie tę torebkę, Wallet on Chain, Classic Flapa, cokolwiek, torebkę z Chanel, to koniecznie poproście o to maleństwo. Nawet tego nie widzicie, zrobię Wam zbliżenie, ponieważ to jest cudowne. Wiecie, co ja robię?
Jak chcę jeszcze pokombinować z tym łańcuszkiem, bo opcji kombinacji jest dużo, ale myślę, że to też troszeczkę w osobnym filmiku musiałabym Wam pokazać, bo tego naprawdę jest sporo. Ja tam wymyśliłam chyba z... i oglądałam też, bo na YouTube też są oczywiście filmiki, jak skrócić ten łańcuszek, nie wiem, na osiem sposobów czy coś takiego. Ale co jest fantastyczne, jeżeli nie chcecie, żeby tutaj właśnie tak przekładać te łańcuszki, macie właśnie ten klips, to bez problemu możecie, już Wam pokazuję, złączyć ten łańcuszek. Możemy jeszcze skrócić ten łańcuszek w ten sposób i wtedy wygląda to tak, czyli jest troszkę bardziej elegancko. Ten łańcuszek jest jeszcze krótszy, jest na bardzo fajnej długości. Spójrzcie. Więc jeżeli jesteście niższe albo po prostu lubicie wyżej nosić torebkę przez ciało, no to moim zdaniem taki niezbędnik to jest właśnie to. Nie mam pojęcia, jak to się nazywa, ja na to mówię klips <laughs> do skracania łańcuszka. Mi to załatwiła właśnie Kasia, jak zamawiała dla mnie tą torebkę Wallet on Chain. Poprosiłam ją, żeby właśnie spytała sprzedawcę o to, żeby mi dołączyła coś takiego. No i fajnie, że to mam, bo naprawdę często tego używam, właśnie noszę zawsze ze sobą w portfeliku, bo jak potrzebuję, to po prostu skracam torebkę. Jeszcze wiecie, co czasem robię? Jeżeli mam płaszcz i nie widać tego, bo jak to widać, to nie wygląda to zbyt elegancko, to tu łańcuszek jest, jak widzicie, no nie do skrócenia, nie da się go jakoś tu przełożyć przez klapy czy coś. Więc czasem, jak tego wiem, że nie będzie widać, skracam sobie ten łańcuszek w dokładnie taki sam sposób, tylko na zewnątrz. Wiecie co, już nie będę tu Wam pokazywać, ale wtedy mamy po prostu, o, coś takiego. I tu nam tak delikatnie to odstaje. Ale kiedy mam płaszcz, to zupełnie tego nie widać, a torebkę mam krócej. Ja lubię jakoś tak po prostu na krótko bardziej nosić torebki. Więc to jest taki mój mały niezbędnik. Mam wrażenie, że tak bardzo się to już rozgadałam, <laughs> że nikt nie dotrwał do końca. Ale chciałam wyrazić jeszcze taką moją ostateczną opinię i podpowiedź dla Was, jeżeli zastanawiacie się pomiędzy torebką mini Chanel a Wallet on Chain. Moim zdaniem, jeżeli nie boicie się skóry lamp, jeżeli jesteście gotowi na to, że czasem trzeba troszeczkę uważać, żeby po prostu no, nie zahaczyć czymś ostrym tej torebki. Nie chodzi o paznokcie. Chodzi mi tutaj bardziej o coś, że czasem wiecie, przypadkiem coś dotkniemy, czegoś ostrego, czy to nie wiem, ran stołu przejedziemy i tu może być rysa. Ta rysa, co prawda, w większości schodzi bez problemu, jeżeli potrzemy, to mi sprzedawca taki trik sprzedał, jeżeli będziemy pocierać skórę, to nasza skóra z palcy będzie wydzielała jakby no tak, taki naturalny tłuszcz, tak? I pocierając wtedy skórę o skórę, normalnie ta rysa wchodzi do środka. Nie wiem, jak to się dzieje, ale u mnie kilka razy naprawdę się to już sprawdziło, bo jakiś czas temu tutaj zrobiłam taką dosyć dużą rysę, rysę i pocierałam, pocierałam i wiecie co, to zeszło. Tutaj ta rysa, którą mam, jest no już głębsza, natomiast wiecie co, no w ogóle mi nie przeszkadza. Wręcz uważam, że Jest dzięki temu wyjątkowa. Ale wiem, że nie każdy tak podchodzi do torebek, więc yy, tak jak mówię, jeżeli jesteście gotowe na to, że czasem trzeba uważać, to bardzo polecam Wam mini. Niekoniecznie z rączką, bo to będzie dosyć duży problem, żeby ją dostać. Ale mini to jest dla mnie no, przepiękny model, bardzo ponadczasowy, który no, nigdy Wam się nie znudzi, który pomieści wszystko, co potrzebujecie, który wygląda niesamowicie elegancko. No po prostu no, to jest moim zdaniem jedna z piękniejszych torebek, jaka jest w Chanel. Natomiast jeżeli chcecie coś takiego, że nie martwicie się zupełnie o nic, nie nosicie też ze sobą dużo, bo to też jest bardzo ważne, tylko naprawdę takie najpotrzebniejsze rzeczy i chcecie mieć takiego fajnego maluszka na wyjście jakieś wieczorne, bo tutaj też można tą torebkę wykorzystać jako kopertówkę, no to tutaj doskonałym wyborem będzie Wallet on Chain. Jeżeli też oczywiście chcecie, no to możecie wybrać Wallet on Chain w skórze lamb, co ja oczywiście polecam, bo uwielbiam ten rodzaj skóry. Natomiast, tak jak mówiłam, skóra kawior jest dużo bezpieczniejszym wyborem i tutaj też ważna informacja, o ile Wallet on Chain możecie wybrać w dowolnym okuciu, w dowolnej skórze, to torebki mini dostępne są tylko w skórze lamb. Także tutaj nie macie wyboru, że weźmiecie sobie po prostu kawior, tutaj jest tylko skóra lamb, także wyboru nie ma. Moje drogie, tak się rozgadałam, ale wiecie, że ja o torebkach po prostu mogę godzinami rozmawiać. Wiem, że chcecie jeszcze bardzo recenzję klapek Hermès Oran, tak, Oran klapeczki, więc postaram się też nagrać za kilka tygodni właśnie recenzję tych klapek. No, co Wam mogę powiedzieć, uwielbiam je, ale opowiem też oczywiście o wadach, żeby nie było. Jeżeli Wy macie jeszcze jakieś pytania, coś Was nęka, nie wiecie nadal jakiego dokonać wyboru, choć mam nadzieję, że ten filmik dużo Wam rozjaśnił, bo ja potrzebowałam naprawdę czegoś takiego przed zakupem. Porównanie Wallet on Chain Mini, na co warto wydać pieniądze, bo różnica w cenie jest duża, ale patrząc na ceny torebek Chanel nie jest aż tak duża, jak obecnie na przykład torebka Mini a Classic Flap. Więc jeżeli w czymś jeszcze mogę Wam pomóc, no to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. No i napiszcie mi, jaka jest Wasza ulubiona, ukochana torebka, z którą macie super wspomnienia, jak ja właśnie mam z tą, że będziemy z Bubą to wspominać po prostu do końca życia, jak żeśmy wywalczyli tę torebkę. Także moi drodzy, życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia w następnym filmie.